Dzień dobry, widać mnie? Bo żeśmy się dawno nie widzieli. A teraz w końcu można coś pogrzebać przy samochodzie. I co będę właśnie czynić. Więc jedziemy do Arka. Arek ma garaż, a w garażu jest ciepło. To będzie widać. Dobra, lecimy. Skoczko luz. Dwie śruby. I cały tak, H1 już w nowym. Niestety ten reflektor nie ma regulacji automatycznej sam z deski rozdzielczej. Więc mamy H1 żarówkę w jednym, H1 i zwykła jakaś mała żaróweczka. Jeden reflektor, cały nowy. Mniej zacisków mają, bo tu są, był w tamtym oryginale jest więcej. Jak se porównamy, to tu nie pożałowali. Jest jaka proszę bardzo, człowieczku profesjonalnie.
Siema.
I mam już jedną przyłożoną. I jest, zobaczcie, kurde, jaka jest różnica między jasności na ścianie. Tak trochę. Wiadomo, że trzeba będzie podjechać na badanie techniczne. Więc mamy tak, żeby odkręcić reflektor, mamy dwie śruby na bokach, torksy i znaczy się od góry dwie śruby i po bokach dwie śruby. Wszystko wychodzi. Gancegal, pięknie wszystko ładnie wygląda. Obydwie lampy zamontowane i mamy pozycje piękne, dzienne i długie w pytkę. Pięknie wygląda. Zupełnie jak inny samochód.
No.
I się okazuje, moi drodzy, że Sabina nie jest wcale bieda wersją, bo tu jest napisane JBL, czyli jakby ten dźwięk nie jest jakiś totalnie z budżetowej wersji. I dobrze, mamy ściągnięty ten fragment. Teraz musimy odkręcić tą śrubę tu i zobaczymy, czy gdzieś jeszcze deska się trzyma. Oby się nie trzymała. Bo kurczę, jak do tej śrubki podejść na przykład. Ale wkładki głośników mamy na jedną śrubę tu, na dwie śruby tu i całość wychodzi. Delikatnie ciągnąc do siebie. Później po odkręceniu tych boków mamy linkę, która jest zaczepiona na jedną żabkę tu gdzieś i druga żabka gdzieś tu. I tu jest od spodu ostatnia śruba, która trzyma nam całą deskę, która wyjdzie nam do przodu i będzie ok. I wtedy mamy dostęp do zegarów z tyłu, które się odkręca na dwa torksy i wychodzą całe zegary. I będziemy mogli wymienić 4 żarówki w podświetleniu Bo po co dwie, jak zaraz znowu mogą się przepalić. Jakieś. I mamy deskę zdjętą.
Dziękuję.
Tu jest blacha, którą żeśmy wygięli. <laughs>
Się wyprostuję.
I co, odkręcamy te zegary? Tak, żeby wyjść, czy jest ręka, żeby podłożyć?
Bardzo, bardzo mało.
Mało.
W zależności, które żarówki.
No to... No, tam są cztery tylko, takie same.
Raz, dwa, trzy, a tu pewno dwie.
Cztery. Tak, po środku dwie i po tym dwie. Więc ja myślę, żeby odkręcić te zegary, bo mamy jak teoretycznie. No. Dobra, walczymy dalej.
Jak tak, to tak.
Mamy dwie śruby, które trzymają zegary i one powinny nam wyjść bez żadnego problemu do góry. Taka sytuacja. I wtedy wymieniamy żarówki, wkładamy ponownie zegary, skręcamy teoretycznie wszystko do kupy i mamy kolejny problem załatwiony, jeszcze tylko dwa zostały. Po wyciągnięciu mnóstwa wtyczek, gniazd i tak dalej, nie wygląda to źle, nie ma jakiejś wilgoci tutaj. Mamy zegary od Sabiny. Na wierzchu jeszcze sobie tutaj przetrę. O, ktoś serduszko zostawił. Miło z ich strony. Wymieniamy żarówki. Jedna jest tu. Przepalona. I tak, jeśli chodzi o żarówki, to nie ma żadnego problemu z nimi. Dobra, wymieniamy wszystkie cztery. Wszystkie żarówki cztery mamy wymienione. Jeszcze od kierunków są, ale ich nie ruszamy, świecą. Dobrze, idziemy walczyć teraz z włożeniem tego wszystkiego. Już teraz walczę, proszę Państwa, w wygiętej pozycji nad stopem. Bo wymieniamy stop, bo mnie wkurza, że się zacina i muszę pamiętać o tym, żeby upewnić się za dnia, żeby później sąsiadka nie dzwoniła: Michał, stop ci się świeci.
Stop, stop, stop.
No. A 23 lata tam był, więc ma prawo się spieprzyć. Bo tu mamy tempomat. On jest niżej, a stopu jest wyżej. Dobrze mówię?
Tak, dokładnie.
I tu jest...
Tamten odłączyłem, jeden odłączyłem.
Tak, bo on tutaj się trzyma na tą jedną...
Tak. Tempomat chcę wyciągnąć, żeby mi nie przeszkadzał w robieniu, w chwyceniu tamtego jakoś, nie?
Dobrze. Nie żebym się ten, ale ja ci nie będę przeszkadzał, bo ty już tam wszystko znasz.
Już mam koncepcję.
I masz koncepcję. Pielęgniarz, proszę bardzo. Trytytkę narzędziami chirurgicznymi przyciągnął. I teraz proszę bardzo, już tutaj nam czujnik wyjdzie.
Tak jest.
I właśnie, proszę Państwa, on tutaj raz albo tyknie, Albo nie tyknie. A tamten tyka. Tamten tyka. I to też jest chyba zamiennik. Kirsten.
Ja.
Więc to jest to samo. Więc o, i on raz działa, raz nie działa. Teraz Arkadiusz... A już go podłączyłeś?
No, chcę podłączać.
Tak, bo już właśnie się świeci cały tu.
Tak?
Mhm.
O, poczekaj, to zanim do tego. Wcisnę go, zobacz.
No.
Chociaż nie wiem, co to znaczy wcisnąć.
Nie świeci. Świeci. Nie świeci. Świeci.
Czyli działa.
Więc mamy dziadostwo wymienione. 35 zł. 18, 3, 97 zegary. Czyli to jest od nowości zegar, który poświadcza, że mamy najechane 405 352 km. Taka sytuacja. Teraz weź, Arkadiuszu, weź po 3 latach się odzwyczaj od tego, że musisz zwrócić uwagę, czy ci kliknie, czy ci nie kliknie, a ten nie klika.
Aha.
<laughs> Psychologicznie trzeba zadziałać jakoś.
No to psychologicznie musisz sam sobie kliknąć.
<laughs> Jeszcze jedna kwestia, jeśli chodzi o ten czujnik, że on jest wyciskany, więc można go troszkę schować albo go wyciągnąć, jeśli jest za krótki. To jest stary, ale w każdym takim samym jest to samo. Arkadiusz jeszcze walczy z czujnikiem, a ja sobie wymienię ten oto mały badziew, czyli spryskiwacz. Tylko jeden po drugi działa sprawnie. Po lewej stronie nowy, po prawej stary. On jest mniejszy, ten nowy, więc muszę kupić drugi, bo będzie nierówno, będzie brzydko.
No.
No.
Panie.
Całe 35 zł za spryskiwacz. Ale... I teraz przechodzimy do najtrudniejszej i najgorszej rzeczy, czyli montażu deski.
Czyli montaż.
Więc wcisk. Tu mamy jedno, tu, o właśnie. Tu mamy szeroką, to jest tu i to jest najgorsza, bo jest ta bananowa. Więc mamy już zamontowane wstępnie zegary i uwaga, night panel zniknął. Czyli mamy pięknie. I powiem wam, że nigdy w życiu tak się jasno nie świeciło tutaj. Więc teraz najgorsze, czyli trzeba to wszystko poskręcać. To się bierze. I ostatnia rzecz, jaka nam została, to kierunki. Już mam nowe. Włożymy, przekręcimy. Żarówki nowe też pomarańczowe. Tylko co ja miałem? A, wpuścić elektrokontakt. I jest białe, tu białe, tu białe.
Kierunek tu. Subcio. I mamy zrobione. Więc podsumowując, wymienione kierunki, wymieniony czujnik stopu. Włączę może żarówkę, żeby się nie przepalał. Wymienione lampy i wymienione żarówki w podświetleniu deski. Bardzo, bardzo chciałem podziękować Arkadiuszowi, którego tutaj nie ma. To jego Subaru. Gdzieś za chwilę tu przyjdzie. Będziemy sprzątać. Przy okazji odkurzymy SAABinę. Bardzo dzięki, Arek, za udostępnienie miejsca. No, wyobraźcie sobie to robić gdzieś pod blokiem. No niewykonalne.